Skoro wiemy, ile dobrego kryje rokitnik, zobaczmy, jak olej z rokitnika działa od wewnątrz na nasze zdrowie. Wspiera odporność i witalność. Dzięki megadawce witaminy C i flawonoidów działa jak naturalna tarcza na przeziębienia i infekcje. Już od dawna sok czy olej z rokitnika podawano na Syberii podczas grypy i osłabienia organizmu. Regularne stosowanie wzmacnia nasz układ immunologiczny i pomaga zmniejszyć uczucie zmęczenia. Nic dziwnego, że radzieccy kosmonauci włączyli rokitnik do diety, by utrzymać formę i chronić organizm w ekstremalnych warunkach. Olej rokitnikowy to sprzymierzeniec naszego serca i naczyń. Zawarte w nim sterole roślinne, witamina E i nienasycone kwasy tłuszczowe pomagają obniżyć poziom złego cholesterolu LDL i zapobiegają jego utlenianiu. W efekcie reguluje ciśnienie krwi i wspiera profilaktykę miażdżycy. Regularne spożywanie zmniejsza ryzyko zawału serca oraz choroby wieńcowej. Dodatkowo rokitnik wzmacnia ściany nawet drobnych naczyń, zapobiega pękaniu naczynek i żylakom. To prawdziwe sercowe wsparcie prosto z natury.